Maryja dobrze znała Słowo Boże i modlitwy swego ludu, których z pewnością nauczała się od swoich rodziców i dziadków, co wskazuje na ważność przekazywania wiary z pokolenia na pokolenie. Witam Was, moi drodzy, dwudziestego pierwszego stycznia, w sobotę. Szczególny dzień, dzień naszych babć. I w tym dniu, właśnie i w tym dniu, myślę, że też ważną babcią jest święta Anna, babcia Pana Jezusa. Tym wszystkim babciom, szczególnie które słuchają, albo te, które jeszcze nie słuchają, życzę Wam przede wszystkim nieba tu na ziemi i wszelkiej pomyślności. I moim dwóm świętej pamięci babciom, babci Jance od strony mamusi i od strony taty, babci Stefanii. Kocham Was, moje babcie. A teraz dzielę się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie. Tajemnica trzecia narodziny. Przez wiele dni w ciszy serca Maryja, w, w Maryi wzrastał Jezus. Jej skupienie, jej rozwaga, jej pokorne oddanie się woli Ojca sprawiły, że nie dos- został przedwcześnie wydany na zewnątrz, że mógł rozwijać się i osiągać w niej tą pełnię, jaka była potrzebna, by ujrzał go świat i by ujrzeli go inni ludzie. Powściągliwość Maryi sprawiła, że każdy, kto przyszedł do Jezusa, zobaczył go takim, jakim jest, jakim pozwoliło mu ujrzeć Jezusa jego serce. Ona nie zasłaniała Jezusa sobą i nie upiększała go swoimi słowami. Nie pragnęła, aby wzrok ludzi spoczął na niej i w ich oczach nie szukała podziwu dla siebie, choć przez nią Bóg przyszedł na świat. Adorowała Syna Bożego i radowało się jej serce, że adorują Go inni. Pozwól, aby przez Ciebie rodził się Jezus i aby świat Go ujrzał, żeby sam Jezus pokazał się ludziom. Pozostaw Go wolnym i pozostaw wolnymi tych, którzy przychodzą do Niego, przychodząc do Ciebie. Jezusowi przecież Ty nic dodać nie możesz, ani inni nic ująć Mu nie mogą z Jego świętości i bóstwa.
Cokolwiek uczynią, uczynią to sobie. Z Psalmu osiemdziesiątego trzeciego, wers drugi i trzeci. O Boże, nie milcz, nie bądź głuchy, nie bądź bezczynny, Boże, bo oto burzą się Twoi wrogowie i podnoszą głowę ci, którzy Cię nienawidzą. Kropka. Pięknego świętowania dla babci. Pozdrawiam serdecznie. Pogody ducha, siemanko, z Panem Bogiem. Ciao, ciao. Przemek, Marny Pyłek. Cześć.